Na Warszawie gram. O, skurwi.
Kurwa, mamy Gucia w teamie.
O, najgorzej. <laughs> A jeszcze nie grałem z 2 miesiące.
Mamy Gucia w teamie, a mi zlagowało Valoranta całego.
<laughs> Oj. Potężne zmiany w lidze są. Nie mam ochoty na liguchę za bardzo, przyznam, ostatnimi czasy. Kurde, zobaczyłbym aż jak z FPS-kami będzie w Valorant. Może jedną zagram, jak mi nie siądzie, to do Albionka. Ale drewno będę miał w łapie. O jasny gwint. Tu komputer z NASA by nie pomógł. Na co będzie zwalane? Fotel, monitor, komputer, muzyka, muszka i klawa. Na to, że dawno nie grałem teraz. Ale celownik, chuj. Rusza się jak biegam. Nie no, weź to wypier... Stwórz nowy profil. Zróbmy tak. Niedynamiczny na pewno ma być. A może to wewnętrzne mają być włączone? Czytaj chat? A, celownik mój. O, bez kitu, ty. Ale malutkie. Co jest? To było większe. To jest... Mam inną rozdzielczość monitora. Nie, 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 nie. Zmieniamy kolor, to dlatego. <laughs> Jezu, ale spowolnione wszystko. Ale jajca będą. Kim potrolować? Ascent.
Bro, I can go chamber if you want.
I can play KO. But race as race. Na Warszawie gram. O, skurwicu.
Kurwa, mamy Gucia w teamie.
O, najgorzej. <laughs> A jeszcze nie grałem z 2 miesiące.
Mamy Gucia w teamie, a mi zlagowało Valoranta całego.
<laughs> Oj. Słuchaj kolego, jakbyś lepiej grał, to byś mnie nie miał w teamie, tylko grał na wyższym poziomie.
Koleżanko, trenujesz w AIM Labie może coś?
Jak co? Więc proszę się otrząsnąć. Będzie git. Oj, zdodżowali. Dobra, serwerki zmienię. O, dobra mapka. Lubię ją.
Masz dobry gust, przyjaciel.
3 instaloki. Instalok smoker, podoba mi się.
Spike podłożony. Został jeden gracz.
Teleport gotowy.
I chuj.
Został jeden gracz.
0,13? Nie no, tą wygrywamy.
Spike podłożony. Został jeden wróg.
Obawiam się, że dzisiaj bez fajerwerków.
Oj, ale piknęli równocześnie. Tu mam jednego kilka, niedobrze. Ale nie przychodzą na...
Pushing, pushing orange.
Oj chuj. Na słuch zagramy. Nie wiem, za dobrze, za dobra drużyna chyba się trafiła.
Został jeden wróg.
Jasny gwint. Grają beze mnie, <laughs> ale to dobrze. Winek będzie. Kurwa.
Planting, planting.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Nice.
Będzie bolało!
O cholera. 3 heady.
Został jeden wróg.
W jednej sekundzie. Znowu A. Nie wiem, fetyszyści A to są. Nie wchodzą w ogóle B.
O, lubię to!
Zostało 30 sekund. Został jeden wróg.
Gówno jebane ta postać. Chociaż możesz się nie pokapować. Oj tam.
Został jeden gracz.
O.
Wait, wait, wait.
Heaven one.
Kuśkę ucięli.
Ty, pokapowa? Nie wiem. Celowana była.
Został jeden wróg.
Top, top, top side, top side, top side.
Runda na słupa. Ja pierniczę, wiedziałem, że tam jest. Oj, nice. Ale fart.
Został jeden wróg.
Nie wiem, no ładnie, ale tak jak dla mnie ona nie ma celownika na łbie i drugą kulką przenosi dopiero takiej. <laughs> O ja pier...
Spike podłożony.
Został jeden gracz.
Oj, siema i cześć.
Kocham tę broń!
Chill, chill. Go peek, peek, bro. Trust yourself, bro. Just peek.
Shut the fuck up. Nice, good game.
Atakujący wygrywają.
Za dobrą drużynę miałem, nawet nie można było się upocić. A zobaczmy, jaką rangę mi przydzieliło. O, 17 punktów.